Wyższy rankingowo, czyli w tym przypadku Witek, decyduje, czy, czy prawa, czy lewa.
O, ho, ho.
Wybieraj.
Prawa, prawa.
Lewa.
E, lewa jest ta, wylosowałeś czarne w pierwszej partii, w drugiej ręce białe dla potwierdzenia.
Okej.
E, dobra, e, to wobec tego pomiędzy gierkami tak trzy minuty przerwy zrobimy i słyszymy się po meczu i pogadamy, co tam ciekawego się
Dobra.
Dobra, za trzy
Dobra.
wydarzyło.
minuty start, tak?
E, dwudziesta druga piętnaście, tak, zgodnie z planem lecimy. I ja, ja wam będę odpalał gierki, nie?
Dobra, to za... Spoko, to za sekundkę jestem.
Dobrze.
Powodzenia.
Powodzenia.
Dobra. Dobrze, no to e, be, będzie... Nie, nie będzie przyspieszonego smoka. Mimo że z całą przyjemnością chciałbym mi e, ruszył do akcji. No i zobaczmy, D cztery tutaj e, niczego innego się nie spodziewaliśmy, także zobaczmy. Ten debiut, ten debiut, proszę państwa, był przygotowywany już w grudniu. Już w grudniu wiedzieliśmy, że z Londonem będzie trzeba się zmierzyć, także e, była lekcja na ten temat. No i zobaczymy. Póki co, zgodnie z planem, czyli solidne ustawienie C sześć. Akurat nie w ten sposób zawodnik miał grać, ale, ale okej, nie jest to złe. Czyli mm, póki co jedna i druga, jedna i druga strona na spokojnie podchodzi do tematu. Nikt się tutaj za bardzo nie chce wyrywać, także e, czarny ustawia się na e, piątej linii, biały ustawia się na czwartej linii. Bardzo dobrze, goniec F pięć zostało zagrane. E, tutaj już jestem e, dumny e, z mojego zawodnika, bo e, powtarzaliśmy to z pięćdziesiąt tysięcy razy, także w porządku. Najpierw, najpierw wyprowadził tego gońca, a później dopiero zagrał E sześć. E, tutaj na przykład problematyczne byłoby najpierw zagranie E sześć, ponieważ w ten sposób ten goniec byłby zamknięty. Ale tutaj pełna agresja ze strony Demonza. Skoczek od razu, skoczek od razu do centrum wjechał. No dobrze, zobaczymy, zobaczymy, jak się tutaj sytuacja będzie dalej e, rozwijała. Póki co, nie no, jak coś, to do toalety można wyjść. To znaczy nie wiem, czy trolujecie, czy nie, ale... <laughs> O, witam, witam.
Halo, halo, cześć, cześć.
Dobra, gotowy do akcji, jak tam przygotowanie się sprawdziło?
Yy, no, powiedziałem mu, żeby grał orangutana, ale okazało się, że chyba mu się nie spodobał, bo zagrał Londona, więc spoko.
No, o, czyli już tutaj się nie słucha trenera, to jaka będzie kara?
No to zobaczymy, jaki będzie wynik partii. <laughs>
<laughs> <laughs> Tak, w- wynik partii no to jest zawsze największa kara, ale to jest najgorszy, tak e, z punktu widzenia trenera, e, to zawsze najgorszy jest ten moment, gdzie już zaczęli grać i nic nie jesteś w stanie zrobić, nie?
Ale kurczę. Mhm, no.
To, tutaj, tutaj już nie ma pola manewru, e, ale e, nastąpił atak na punkt B siedem, także zobaczymy, czy tutaj Witek w odpowiedni sposób się obroni, ponieważ no, możliwości jest kilka, ale jeżeli na przykład zagra Hetman C siedem, no to od razu pozycja się zrobi przegrana.
To... Mhm.
E, także...
Tak, to jest też część, y, mówiłem mu też o tym, że jak coś, to w tych wariantach jakieś Hetman B trzy można sobie grać, żeby walczył, ale no z Kamilem jest tak, że różnie bywa, to znaczy nie wiadomo, które informacje on pamięta, których nie, więc no wiecie, ale myślę, że będzie spoko tutaj.
E, Znaczy, e, prawda jest taka, że tutaj e, z każdym e, zawodnikiem to różnie bywa, tak przynajmniej <laughs> z mojego doświadczenia e, kom- komentatorskiego.
Mhm.
E, także to r- różnie bywa, ale dobrze, tutaj Witek zagrał, nie, nie wpadł na tę pułapkę. E, zdaje się, że mu to pokazywałem, także e, za, za, zaraz się dowiemy, czy pamięta, czy nie pamięta.
<chuckles> To widać. <laughs>
E, jak coś, to na Discordzie ci ekran udostępniłem, to żebyśmy widzieli to, to samo, nie? E, żeby było wiadomo, o czym gadamy.
A, okej, no racja.
E, No dobra, pełna agresja ze strony białego, wybicie pionkiem, teraz e, skoczek na F sześć podwisa. Skoczek został podstawiony w jednym ruchu, Jezusie. Za szybko, za szybko, za szybko zostało zagrane przez Gucia skoczek H pięć i...
Dobra, tylko żeby on to widział.
<laughs>
Jezu.
Dobra, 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 dobra. E, także e, nie wiem, czy ty już e, przeszedłeś ten etap, ale ja już jestem na tym etapie, gdzie niczego nie oczekuję od, e, od ucznia.
Tak, tak, ja ten, ja, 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 <exhales> ja ten etap przeszedłem właśnie dość brutalnie w kołówce, nie?
No. <laughs> Mhm. Tak, tak.
Także tak.
E, Generalnie moje, moje założenie było takie, że nagroda za najlepszy klip to idzie dla zawodnika, ale póki co ty zdominowałeś stawkę całkowicie.
<chuckles> Mhm.
<laughs> E, No dobra.
No zobaczymy, zobaczymy. <chuckles> Jeszcze. Dobra, tutaj jest okej, nie?
E, e, tak, tak.
To jest taka...
E, bo tutaj piona zdobywa, prawda? E, jeżeli zagra jakieś hetman C cztery, to po prostu weźmie pionka.
Tak.
E, także pozycja białego jest w tym momencie bardzo dobra, e, ponieważ linia H jest otwarta, więc tutaj e, mogą być realne problemy.
Mhm.
E, generalnie mi się wydaje, że Witek to spokojnie miałby z tysiąc pięćset, jakby się tak nie śpieszył, ale on ma tą t- tendencję e-sportową czy co?
Mhm. Tak, ale nie wiem, czy zauważyłeś, właściwie u każdego zawodnika są takie przywary różne, co nie? Że każdy coś tam ma. No na przykład Kamil, no i jego presja totalnie zjadała. O, tutaj mogą być maty, mogą być maty.
E, Prawda?
Kamilku, proszę. Tak ma.
<laughs> Tyl- ale nie no, Hetman A cztery to tak. e, Hetman A cztery to zagrał e, z zamysłem zgarnięcia na E cztery i teraz grozi mat na H siedem, także tutaj e, Witek e, realnie musi uważać.
Mhm.
No, chciałbym powiedzieć, że na sto procent to widzi, ale dam tak dziewięćdziesiąt dziewięć.
Mhm. <laughs>
<laughs> e, og- ogólnie, no nie, no Jezus Maria. No dobra, to tutaj w, w dwóch ruchach, no i tak, i partia się kończy, także... O, rety, ale za szybko, za szybko.
Dobra, jeszcze nie dał mata.
No nie, no to już bez przesady, no tutaj w dwóch ruchach, także to już musi zauważyć.
Też.
E, to już musi zauważyć.
O Jezus, ale mi serce.
E, ale je, jedyne legalne posunięcie, ale... A mówiłem, patrz co chce przeciwnik, patrz co chce przeciwnik. No, także tutaj pierwsze zwycięstwo po stronie Demonza.
<laughs>
E, napiszę tam chłopakom na Discordzie.
<laughs>